Jak była przy kolejnej wywózce, Niemcy wzięli mamę cioci i wtedy najstarszy brat zgłosił się, poprosił, żeby mamę zostawili, żeby jego zamiast mamy wzięli. No i wzięli jego i mamę. I ciocia praktycznie została sama z drugim bratem, właśnie tym, który był w wojsku. Romana Bartla, syna pana pułkownika Bartla, podpułkownika, który jest na liście katyńskiej. Został, Rosjanie go zamordowali. I Romek miał jakąś też dziewczynę w getcie i on właśnie w jakiś sposób takimi swoimi sposobami się tam dostawał i powiedział mamie, że ciotka jest załamana.
Że co?
Że ciotka, że Hela jest załamana. I mama mówi, no to nie ma rady, trzeba ją wyciągnąć. Wcześniej już ją namawiała w ogóle, żeby nie szła, ale dokąd rodzice żyli, to ciotka nie myślała o tym. No i w jaki sposób?
Kupimy samą kenkartę i to najtańsza była kenkarta pusta. Taka, co była już z fotografią, z wszystkimi pieczątkami niemieckimi, z podpisami niemieckimi, z tym jeszcze jakimś lakierem takim tutaj do tym. No, to wszystko było tylko niewypełnione. Taką myśmy tę kenkartę kupili. I z jej fotografią, bo już na fotografii był też pieczątka niemiecka, bo na to nam ta fotografia była potrzebna. Daliśmy tę fotografię.
Dała mamie i wypisali, znowu Maria Bożkówna i tak dalej, wszystkie dane. Dała cioci odpis swojego świadectwa maturalnego, no i to była tak, dlatego się śmieję, bośmy się zawsze po wojnie śmiali. Jak coś opowiadały obie, jak spotykaliśmy się w jakimś większym gronie o wojnie, to ciocia zawsze mówiła: Maryśka, ja przez ciebie na świadectwie straciłam bardzo dobre z polskiego. Bo ciotka miała jedno dobre, mama miała dwa dobre z niemieckiego i z polskiego, a ciotka miała tylko jedno dobre z matematyki. A mama im odpowiada: Helka, ale zyskałaś z matematyki, którego byś nigdy w życiu nie miała. <laughs> Więc tak sobie po wojnie rozmawiały.
No jak już była ta jeszcze jakąś kartę tramwajową, no takie rzeczy, które świadczyły, że ciocia jest mamą, prawda?
Już ta kenkarta była gotowa, to on poszedł do niej, do getta i powiedział, już jest gotowa i wychodzisz. No więc się umówili tak. Ponieważ ona tam pracowała na Kopernika, to umówiłam się, że będę stała po drugiej stronie ulicy o godzinie 11. Szła tej godzinie, no, przeszła, ja ją chwyciłam pod rękę, lewą, prawą ręką, ściągła mi tę gwiazdę, ona miała tutaj na opaskę z taką dużą gwiazdą Dawida, ściągła mi tę gwiazdę Dawida, zarzuciła mi ten futerko na tę szyję, no i poszłam z nią do tego mojego kolegi, który... Bałam się do domu, dlatego że ci kolejarze to żyli jak jedna rodzina, wszyscy się znali, dzieci ją znały, ona dzieciom nosiła cukierki. I tak myślałam, no, lepiej, żeby jej tu nie widzieli.
Była taka jakaś na obrzeżach Warszawy willa, gdzie była komórka AK. Ciocia tam niby sprzątała. I już prawie pod koniec była jakaś wpadka, przyszli do niej, mówią, słuchaj, my się stąd musimy uciekać, co z tobą, najłatwiej, co z tobą zrobić? Nie możesz iść z nami, ale jeden z tych akowców, starszy, powiedział, wiesz co, ja się z tobą ożenię, będziesz miała nowe papiery. I mówi, my będziemy walczyć. I on jakoś miał przeczucie, że zginie. No i odbył się ten ślub taki fikcyjny. Ciocia zyskała nowe papiery. On zginął w Powstaniu Warszawskim, bo chciał go po wojnie odnaleźć. No ale do końca, tak jak mówiły z mamą, ona, ciotka nie wiedziała, czy to było w ogóle jego prawdziwe nazwisko, bo każdy z nich, jak mówiła, miał po kilka dowodów. I stwierdzili, że najprościej, żeby się ciotka zgłosiła na roboty do Niemiec. I zgłosiła się i znalazła się w Jeleniej Górze.
Umówiłyśmy się, że ona raz w miesiącu pisze list do mnie, ale nie do mnie, tylko do ojca. No bo trudno, żeby Maria Bożek pisała do Marii Bożek. A ona jak pisała do ojca, Antoni Bożek, no to nawet ostentacyjnie tak zawsze prosiła kogoś z kolegów, a przychodzisz koło skrzynki pocztowej, bo to na poczcie była, wrzuć mi ten list, żeby widzieli, że ma rodziców.
No i po wojnie pierwsze kroki były do nas, do babci. I to jest takie też śmieszne, bo ciotka to stale, jakoś to jej utkwiło. Mówiła, że jak ją babcia zobaczyła, mówi: Helka, chwała Bogu, żyjesz, jesteś głodna, ja mam tylko ziemniaki. Czy się pani bała?
Że co?
Czy się bała? No mama zawsze mówi, no bałam się, no tak jak teraz, no pewnie, że się bała.
No pewnie, że się bała.
Przy czym mama zawsze przytaczała tą pieśń, powiedziała, że to były idealnie uchwycone słowa. Od śmierci silniejszy był gniew. Prawda? Czerwone maki.
Że od śmierci silniejszy był gniew.
Jedyne zdjęcie, które się u kogoś uchowało cioci jako dziecka. A tu są zdjęcia maturalne, to co było u mamy cioci i mamy, a to jest ciocia już po wojnie.
To były takie czasy, że lepiej było nic nie wiedzieć. Bo jak się wiedziało, a człowieka zamkli, to nie wiadomo, czy by nie powiedział, jakby go męczyli. A jak nie wiedział, to nie powiedział. Także nigdy nikogo nie pytałam, co robi, tego Romka też nie pytałam, jak to robisz, czy co to robisz. Lepiej było nie wiedzieć.